Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z gry Manhunt dwa. Nagły zwrot sytuacji to dzisiejszy poziom i naszym celem jest znaleźć wyjście z parkingu. Także zaczynamy. Sterujemy oczywiście dalej Danielem. No i cóż, o, tam mamy gościa, tam ktoś pobiegł, dobra. Po cichu. Może jakoś go obejdziemy. Tutaj widzę, że jest ciemne pole. Okej. Wow! Aż trzech, no to ładnie.
Bunker I'm building, it's apocalypse proof.
Ale spoko. Raz.
Don't get full of yourself, Danny. I want more. More!
Bez problemu ich załatwimy, słuchajcie. Jeszcze dwóch. No i ostatni.
You gave me the boy, I give you the man! Yeah!
Okej, oni coś mieli. Co to jest? To wygląda jak kusza, ale czy to jest kusza? Tak, to jest kusza. Okej. W takim razie dzisiaj postrzelamy sobie z kuszy. Dobra, co tu jest? Tu jest jakiś budynek. Aha, no przecież przed chwilą tutaj byłeś, asasyn. Dobra, lecimy dalej w takim razie. Ktoś tu jest? Nie wiem, nie słyszę. Znaczy słyszę kogoś, ale nie widzę. O. Ogólnie to nadal jesteśmy w tym studio telewizyjnym. Coś tu jest. O, możemy coś zrobić? Tylko kopnąć, serio? Ale już widzę, że zbiera się ekipa. Możemy sobie wymienić, wymieńmy. Okej, jest celowniczek, dobra. Wow! No, powiem wam, że broń naprawdę jest dobra. Gdzie jest ten drugi? No widzę go na radarze, ale... Aha, tutaj się chowa. No nie wierzę. Straciłem strzały. No dobra. Tam jest jeszcze jeden. Gdzie on jest dokładnie? Dobra. Nie widać go, ale tu jest jeszcze dwóch. Wow.
Let them come to us, we'll kill them all!
No i pięknie. Zbierzmy od nich amunicję. Ten miał broń, na razie nie. Mam kuszę i muszę ją wypróbować. No i cóż. O, tu jest kolejny. No i pięknie. Okej, musimy się tutaj jakoś dostać. Ale jak? Chyba już wiem.
O to chodziło. Wchodzimy, no i cóż. Przygotowujemy kuszę, bo być może będą tutaj przeciwnicy. W ogóle jest tutaj ktoś? Nikogo nie ma, także spokojnie możemy sobie pobiec do zaznaczonego punktu. I punkt kontrolny. Jest i cutscenka kolejnych paru gości. I mamy bałdę.
Firepower. I love this country.
I tą bałdę musimy chyba przestrzelić. Wcześniej jednak
No one can stop us! We're motherfucking invincible!
pozbądźmy się tutaj tych gości. Cholera, dobra, szybko. Okej. Jest kolejny. I jest jeszcze jeden. Okej. Wszyscy załatwieni. Także bierzemy całą amunicję. No i cóż, przechodzimy tutaj. I musimy chyba przestrzelić, tak? Zgadza się. Dało nam to dostęp do wejścia. No i jest safe. Okej. Tutaj gdzieś coś można, nic. O, mamy gościa. No i mnie już zauważył, no nie. Gdzie on jest? Okej, obejdzie mnie. Jednak nie. Chyba muszę mu wyjść naprzeciw, bo... Możesz ty. Patrzcie, jak ucieka. No nie. Teraz już mnie wszyscy zauważyli, więc myślę, że nie ma co. Musimy się ich pozbyć. Tego z bronią najszybciej i tego z kuszą. Tu jest jeszcze gość z... Wow! Synuś! No i dobra. Mieliśmy tutaj dwie interaktywne egzekucje, no ale niestety pozbyłem się już wszystkich, także nie zobaczymy interaktywnych egzekucji, ale zobaczmy, gdzie one były. Jedna była... O! Mamy jeszcze dwóch gości. W takim razie jeszcze może się nam uda zrobić interaktywne egzekucje. Dobra, moment. Tutaj jest jeden. Gdzie on idzie? Aha, on tutaj sobie stoi, tak? To jest on?
This is not what I had in mind.
Nawet jest ich trzech, słuchajcie. Ale oni są na górze chyba.
Zaraz to sprawdzimy. O nie, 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 nie. Szybko przechodź i chowaj się.
He's looking for a place to hide.
Może cię nikt nie widział.
Now look, we ain't got all day.
Chociaż ten gość chyba jednak mnie widział. No skąd? Co to za strzelanie z góry? No nie, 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 szybko. Okej, i jeszcze jeden.
That's the one.
A jakbym tak mu jakoś uciekł, czy coś, okej. Tu mamy interaktywną egzekucję, także chętnie bym ją zobaczył.
Much more of that, my ticket will give out.
Także to była jedna z interaktywnych egzekucji. Nawet spoko. Ale teraz już chodźmy tutaj. Jest tu kto w ogóle? Chyba nikogo nie ma. W takim razie chodźmy dalej. Czy tutaj? Chyba tak.
Here it comes.
Okej, mamy save'a.
Fall back to the house.
Oj, nie trafiłem. Co? Jezu! Jak się zlękłem! Co to jest? No naprawdę. To jest dopiero strach na wróble, słuchajcie. Okej. Nie udało mi się ich zastrzelić. Szybko chowajmy się. No i oni gdzieś tutaj są. Wow! W takim razie musimy się ich pozbyć. Wszystkich. No i wszyscy. Chociaż na radarze mam jeszcze kilku, ale jeszcze ich nie widzę. Na wszelki wypadek tutaj zostanę. Chociaż nie, mam full życia. Także co tam, jolo? Chowamy się tutaj. No i lecimy z nimi. Ups. O Jezus Maria! Gościu! Co ty tak tutaj podchodzisz po cichu? O nie. No i jeszcze jeden. Gdzie on jest? O tutaj, okej. No i wszyscy. Zbieramy wszystko, co oni tam mieli.
Tutaj widzę pistolet, któryś miał. Gdzie on jest? Tutaj. Wymieniamy za e, łom. Myślę, że już teraz się nam ten łom do niczego nie przyda. Gorzej jak przyda. No ale nie, myślę, że nie. No i dobra, wchodzimy do tego domu. Ktoś tu jeszcze jest? Czy nikogo nie ma? Halo? Chyba nikogo nie ma. Tu biegnie jeden. Ale szybko się go pozbyliśmy. No i lecimy dalej. Czy tutaj? Jak najbardziej. Aha, dobra. Czyli przechodzimy tędy. Punkt kontrolny, schowajmy się. Jest dwóch gości, okej. Tu jest jeden. A tu drugi.
What are you gonna do, Danny? What are you gonna do?
Okej. Załatwieni. Tutaj był pistolet, a tutaj miał e, Uzi, ale jak na razie nie, dziękuję. Wow, kolejnych dwóch. Gdzie oni są? Tutaj. Zapewne wejdzie sobie tutaj. Także może od razu go zdejmę. Albo dobra, podejdźmy bliżej. Kolejny dziwny strach na wróble. Wow. Może tu jakiś achievement odblokuje, czy coś? No nie wiem. Dobra, sprawdzamy chatki. Okej, mamy painkillersy. Także jakby co to się wrócimy. No i sprawdzamy. O, jest gościu. Był i go nie ma. Tam jest kolejny. Też był i go nie ma.
We got him corralled, boys.
This could be it.
Go get him. Check the shadows. He might be in there.
No to ładnie. Jest kilku gości. Wow, chwila, moment. Panowie. No tutaj już musi być grana broń palna. Innego wyjścia nie widzę. No zapraszam, zapraszam. Same heady, same heady. Okej. Ładuj szybciej. Pyk. I pyk. No i jeszcze ich tu idzie tyle, no nie wierzę. Ile was może tutaj być, panowie? Tak bardzo chcecie zginąć? Nie wierzę. Okej. Tu jest jakiś.
I jeszcze jeden. Okej. To chyba wszyscy. W takim razie wchodzimy na górę. Tu w ogóle ktoś jest? Nie ma nikogo. Ale jak widzieliście w cutscence była taka pani w kitlu. Także czy to jest ta, nie wiem, Judy, Jody, jak ona tam miała? Okej. Kręć, kręć, kręć. Musimy ją złapać. Okej. Gdzie ona jest? Słucham. Mamy cutscenkę.
Behind you!
No to ładnie, wbiła nam strzykawkę w plecy. To zdradziecka baba. Ale chwila, przecież... Przecież Leo nie miał tego w plecach. Czemu on padł? Gdzie ja jestem?
Leo? Leo? Leo!
O co może chodzić? Poziom zakończony, także widzimy się w cutscence.
Leo?
You can talk to Leo anytime you want, Danny. But first, let's you and I talk.
Let me take a selfie.
What's going on?
Do you remember who you were, Danny?
No.
Do you remember the work we did?
No.
Chociaż chwila, tamta Judy czy tam Jody, ona miała chyba okulary i była dużo młodsza.
You believed we could take a normal individual and implant a second personality, triggered at will.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Our intention was to create the perfect weapon, a killer with no conscience or memory. Does he sound familiar, Danny?
Leo.
Two minds in one body unaware of each other.
Wait, that's not right. Leo and I talk all the time.
Wow!
The bridge malfunctioned early on. We were working to repair the damage when you, or Leo, decided to escape.
I see. How do we fix this?
Pickman thought his mercenaries could destroy Leo. I believe the only person who can stop him is you.
Czyli mamy zabić Leo. Czy tam Leo.
I know it's difficult, Danny, but you must go back to that night. I need you to remember.
You heard the A P B people. That serial killer from the plaza is headed for our happy little community. I want you looking in every garbage can, mailbox, and goddamn treehouse for this guy.
I've got some unfinished business here, Danny. Something I need to do alone. Go
Czyli mamy teraz zabić Leo. Dwa umysły w jednym ciele, czyli to był po prostu duch, czy, czy kto to był? Cholera, naprawdę teraz ta gra robi się całkiem ciekawa, ale to dlatego, że ona już się kończy i poznajemy całą historię, jak to było na początku. A jeśli chodzi o ten odcinek, to wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górze, zasubskrybować mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście i napisać komentarza, jak wam się podobało. A w następnym tygodniu widzimy się w planszy Kłótnia Domowa. Weź obcęgi z jednego z garaży, przedostań się przez ogrodzenie. To niektóre cele, które nas czekają w kolejnym odcinku. A za dziś jeszcze raz dziękuję, do zobaczenia, do następnego i cześć.